Maja Kowalska poprawiła okulary na nosie i odetchnęła głęboko, obserwując szarą warszawską panoramę z okna biurowca Spectrum Tower. Za szybą padał drobny, jesienny deszcz, tworząc na szybie wzory, które idealnie pasowały do jej nastroju niepewnego, nieco melancholijnego. Była dopiero środa, a już czuła się wyczerpana natłokiem obowiązków w startupie TechConnect, gdzie pracowała jako specjalistka do spraw marketingu od zaledwie sześciu miesięcy. Maja, masz chwilę? Głos Tomasza, jej szefa i założyciela firmy, wyrwał ją z zamyślenia. Oczywiście, odpowiedziała, odkładając kubek z herbatą na biurko. Tomasz wyglądał na zdenerwowanego, co nie zdarzało się często. Jego zwykle perfekcyjnie ułożone włosy były teraz w nieładzie, a koszula wygnięciona, jakby spędził w niej całą noc. Mamy kryzys. Karolina, nasza tłumaczka, właśnie zadzwoniła, że złamała nogę i jest w szpitalu. A za trzy godziny mamy kluczowe spotkanie z Robertem Millerem z amerykańskiego funduszu inwestycyjnego Horizon Capital. Maja poczuła, jak jej serce przyspiesza. Horizon Capital było jednym z największych funduszy inwestycyjnych w Stanach Zjednoczonych, a TechConnect desperacko potrzebował kolejnej rundy finansowania, by rozwijać swój innowacyjny system zarządzania łańcuchem dostaw. Czy możemy przełożyć spotkanie? Zapytała, choć znała już odpowiedź. Absolutnie nie. Miller jest w Warszawie tylko przez dwa dni, a jego harmonogram jest wypełniony po brzegi. To cud, że w ogóle zgodził się nas przyjąć, Tomasz przeczesał nerwowo włosy. Potrzebuję kogoś, kto płynnie mówi po angielsku i zna nasz produkt. Wiem, że masz w C V wpisane zaawansowany angielski, ale... Mówię również biegle po niemiecku, francusku, hiszpańsku i mam podstawy włoskiego, wtrąciła Maja, zanim zdążyła się powstrzymać. Tomasz spojrzał na nią z niedowierzaniem. Serio? Pięć języków? Jak to możliwe, że nie wiedziałem? Maja wzruszyła ramionami. Nie było okazji wspomnieć. Studiowałam lingwę stosowaną, a później pracowałam jako przewodnik turystyczny, zanim przeszłam do marketingu. W oczach Tomasza pojawił się błysk nadziei. Meijoł, możesz nas uratować. Potrzebujemy kogoś, kto nie tylko przetłumaczy, ale zrozumie techniczne aspekty prezentacji i będzie w stanie odpowiedzieć na pytania Millera. Maja poczuła mieszaninę strachu i ekscytacji. Znała produkt TechConnect, ale nigdy nie uczestniczyła w spotkaniach na tak wysokim szczeblu, nie mówiąc już o negocjacjach z amerykańskimi inwestorami. Tomasz, nie jestem pewna, zaczęła. Proszę cię, Maja. Jesteś naszą jedyną nadzieją. Obiecuję, że to docenię, przerwał jej szef, kładąc dłoń na jej ramieniu. Zresztą, sama mówiłaś w zeszłym tygodniu, że chciałabyś nowych wyzwań. To prawda, pomyślała Maja. Od kilku tygodni czuła się zawodowo wypalona, wykonując te same rutynowe zadania. Może to był znak, że powinna wyjść ze swojej strefy komfortu?
Dobrze, zrobię to, zdecydowała, prostując się na krześle. Następne dwie godziny minęły jak w gorączkowym śnie. Maja przygotowywała się intensywnie, przeglądając wszystkie materiały dotyczące produktu, studiując profil Roberta Millera na LinkedIn i analizując wcześniejsze inwestycje Horizon Capital. Próbowała ignorować narastający niepokój i skupić się na faktach. O czternastej trzydzieści Tomasz, Maja i dwóch programistów, Paweł i Adam, siedzieli już w sali konferencyjnej. Atmosfera była napięta. Paweł nieustannie poprawiał krawat, a Adam co chwilę sprawdzał prezentację na laptopie. Spokojnie, damy radę, powiedziała Maja, choć sama nie była przekonana. Punktualnie o piętnastej recepcjonistka wprowadziła do sali Roberta Millera. Amerykanin był wysokim, szczupłym mężczyzną po pięćdziesiątce, ubranym w idealnie skrojony garnitur. Jego postawa emanowała pewnością siebie i profesjonalizmem. Good afternoon, everyone. I'm Robert Miller from Horizon Capital, powiedział, ściskając po kolei dłonie wszystkich obecnych. Dzień dobry, panie Miller. Jestem Tomasz Wiśniewski, założyciel TechConnect, odpowiedział Tomasz po angielsku z silnym polskim akcentem. To Maja Kowalska, nasza specjalistka do spraw marketingu i tłumacz na dzisiejsze spotkanie. Miller uścisnął dłoń Mai i spojrzał na nią z zainteresowaniem. Pleased to meet you, Miss Kowalska. The pleasure is all mine, Mister Miller, odpowiedziała płynnie Maja, czując, jak jej serce wali w piersi. Mam nadzieję, że podoba się panu Warszawa. Spotkanie właśnie się rozpoczęło, a Maja wiedziała, że następne dwie godziny będą prawdziwym testem jej umiejętności. Nie chodziło już tylko o języki, chodziło o przyszłość firmy. Prezentacja rozpoczęła się zgodnie z planem. Tomasz wprowadził gościa w historię TechConnect, opowiadając po angielsku o początkach firmy i jej misji. Maja dyskretnie poprawiała jego językowe potknięcia, szukając bardziej precyzyjnych określeń, gdy Tomasz gubił słowa. Jednocześnie uważnie obserwowała reakcję Millera, próbując odczytać jego niewerbalne sygnały. Problemy zaczęły się, gdy Adam przejął prezentację, aby omówić techniczne aspekty systemu. Jego angielski był znacznie słabszy niż Tomasza, a skomplikowana terminologia techniczna sprawiała mu wyraźną trudność. Po kilku minutach jego niepewnych wyjaśnień, twarz Millera przybrała wyraz rosnącej konsternacji. Przepraszam, czy mógłbym prosić o wyjaśnienie, jak dokładnie algorytm optymalizuje zarządzanie łańcuchem dostaw? Zapytał Miller, przerywając prezentację. Adam spojrzał bezradnie na Maję, jego twarz pokryła się rumieńcem. Mogę to wyjaśnić, wtrąciła szybko Maja, wstając z krzesła. Nasz algorytm wykorzystuje uczenie maszynowe do analizy historycznych danych dostaw, identyfikując wzorce i potencjalne wąskie gardła. System prognozuje opóźnienia i automatycznie sugeruje alternatywne trasy lub dostawców, minimalizując ryzyko przestojów. Oczy Millera rozjaśniły się zrozumieniem, a na jego twarzy pojawił się lekki uśmiech. Imponujące.
A jak radzicie sobie z międzynarodowymi łańcuchami dostaw, zwłaszcza w kontekście różnic kulturowych i językowych? Maja zawahała się przez ułamek sekundy. To pytanie nie było uwzględnione w przygotowanych materiałach. Zdecydowała się zaufać swojej intuicji i doświadczeniu. To świetne pytanie, panie Miller, odpowiedziała. Właściwie jedną z unikalnych cech naszego systemu jest uwzględnienie lokalnych specyfik w różnych regionach. Na przykład algorytm bierze pod uwagę lokalne święta, które mogą wpływać na harmonogram dostaw. W Niemczech uwzględniamy okresy, gdy transport ciężarowy jest ograniczony ze względu na przepisy środowiskowe, a w Hiszpanii system automatycznie dostosowuje się do zjawiska siesty, kiedy wiele firm jest zamkniętych w godzinach popołudniowych. Miller wyglądał na coraz bardziej zaintrygowanego. Bardzo interesujące. A co z rynkiem amerykańskim? Czy system jest przystosowany do naszych realiów? Oczywiście, kontynuowała Maja, czując rosnącą pewność siebie. Przeprowadziliśmy szczegółową analizę amerykańskiego rynku logistycznego. System uwzględnia specyfikę poszczególnych stanów, różnice w przepisach drogowych i nawet wpływ ekstremalnych zjawisk pogodowych, jak huragany na Florydzie czy śnieżyce w północnych Stanach. Ku zaskoczeniu Mai, Miller przeszedł nagle na niemiecki. Das ist sehr beeindruckend. Haben Sie auch den deutschen Markt analysiert? Zapytał, testując jej znajomość języków. Maja nie straciła rytmu. Ja, natürlich. Der deutsche Markt ist für uns sehr wichtig. Unsere Lösung berücksichtigt die strengen Umweltvorschriften und die hohen Qualitätsstandards der deutschen Industrie, odpowiedziała płynnie po niemiecku. Miller uśmiechnął się szeroko, wyraźnie zaskoczony jej biegłością. Następnie, ku jeszcze większemu zdumieniu wszystkich, przeszedł na francuski. Et le marché français? Avez-vous des clients en France? Zapytał. Nous sommes en négociations avec plusieurs entreprises françaises. Comme vous le savez, le marché français a ses particularités, notamment en ce qui concerne les régulations du travail, odpowiedziała Maja, nie tracąc ani na moment pewności siebie. Tomasz, Adam i Paweł obserwowali tę wymianę z rosnącym podziwem. Miller wrócił do angielskiego, ale jego podejście do spotkania kompletnie się zmieniło. Z chłodnego inwestora, oceniającego kolejny startup, przekształcił się w zaangażowanego rozmówcę, zadającego głębokie pytania i słuchającego odpowiedzi z autentycznym zainteresowaniem. Gdy dyskusja techniczna dobiegła końca, Miller nieoczekiwanie zaprosił wszystkich na lunch. Musimy kontynuować tę rozmowę. Jestem naprawdę pod wrażeniem waszego produktu i zespołu, powiedział, spoglądając na Maję z uznaniem. Opuszczając salę konferencyjną, Tomasz dyskretnie uścisnął ramię Mai. Jesteś niesamowita, szepnął. Właśnie uratowałaś naszą firmę. Maja poczuła ciepło rozlewające się po jej ciele.
Po raz pierwszy od wielu miesięcy czuła, że jej umiejętności są naprawdę doceniane, że jej pasja do języków ma realną wartość w świecie biznesu. Wychodząc z biurowca w kierunku eleganckiej restauracji na Nowym Świecie, gdzie mieli kontynuować spotkanie, Maja zauważyła, że deszcz ustał. Promienie słońca przebijały się przez chmury, oświetlając mokre warszawskie ulice. Pomyślała, że to dobry omen, początek czegoś nowego, ekscytującego w jej karierze. Restauracja Warszawski Świt była doskonałym wyborem na biznesowy lunch, elegancka, ale nie przytłaczająca, z menu łączącym tradycyjne polskie smaki z międzynarodowymi akcentami. Zajęli stolik w przytulnym kącie, z widokiem na ruchliwą ulicę Nowy Świat. Miller, ku zaskoczeniu wszystkich, poprosił Maję o rekomendację tradycyjnych polskich dań. Chciałbym spróbować czegoś autentycznego, co nie jest dostępne w Nowym Jorku, wyjaśnił. W takim razie polecam żurek w chlebie na przystawkę, a jako danie główne może pierogi ruskie lub kaczkę z jabłkami i żurawiną, zasugerowała Maja, jednocześnie tłumacząc Millerowi składniki i metody przygotowania tych dań. Amerykanin zdecydował się na jej rekomendację, wyraźnie zaciekawiony kulinarną podróżą. Gdy kelner odszedł, rozmowa naturalnie przeszła z tematów stricte biznesowych na bardziej osobiste. Maja, jestem pod wrażeniem twoich umiejętności językowych. Jak to się stało, że mówisz w tylu językach? Zapytał Miller, sącząc wodę mineralną. To długa historia, uśmiechnęła się Maja. Moja mama jest tłumaczką konferencyjną, więc od dziecka byłam zanurzona w językach. Angielskiego i niemieckiego uczyłam się już w podstawówce. Francuski doszedł w liceum, a hiszpańskiego nauczyłam się podczas rocznego stypendium w Barcelonie. Włoski, zawahała się, to efekt romansu z włoskim szefem kuchni, który skończył się szybciej niż nauka języka. Wszyscy roześmiali się, atmosfera stała się jeszcze bardziej swobodna. Tomasz wykorzystał okazję, by opowiedzieć o początkach TechConnect, o trudnościach, jakie napotkał, próbując przekształcić technologiczny pomysł w dochodowy biznes w polskich realiach. Zmagaliśmy się z wieloma wyzwaniami, od biurokratycznych po finansowe. Ale największą przeszkodą była mentalna bariera, mówił Tomasz. W Polsce wciąż istnieje przekonanie, że nasze rozwiązania są gorsze od zachodnich. Musimy udowadniać naszą wartość dwa razy mocniej niż startupy z Doliny Krzemowej. Miller słuchał z prawdziwym zainteresowaniem. To fascynujące. W Stanach mamy odwrotny problem, stwierdził. Czasem nasza pewność siebie graniczy z arogancją. Przez to często nie dostrzegamy innowacyjnych rozwiązań z innych części świata. Kelner przyniósł przystawki, a rozmowa naturalnie popłynęła w kierunku różnic kulturowych w biznesie.
Miller opowiadał o swoich doświadczeniach z inwestycjami w Europie Wschodniej, o pomyłkach i nieporozumieniach wynikających z odmiennych podejść do negocjacji i komunikacji. Amerykanie lubią szybkie decyzje i bezpośrednią komunikację, czasem kosztem głębszej analizy. Europejczycy często postrzegają to jako powierzchowność, tłumaczył. To prawda, zgodziła się Maja. W Polsce cenimy dogłębne przygotowanie i ostrożność w podejmowaniu decyzji. Może to wynikać z naszej skomplikowanej historii. Przy daniach głównych rozmowa zeszła na temat możliwej współpracy. Miller był wyraźnie zainteresowany, zadając konkretne pytania o plany rozwoju, strategię ekspansji na rynki zagraniczne i potencjalne ryzyka. Wasza technologia ma ogromny potencjał, szczególnie w kontekście globalnych wyzwań logistycznych po pandemii, stwierdził. Ale to, co naprawdę mnie przekonuje, to wasz zespół. Technologia to tylko narzędzie, to ludzie sprawiają, że biznes odnosi sukces. Spojrzał znacząco na Maję. Pani umiejętności językowe i kulturowa inteligencja to dokładnie to, czego potrzeba, by wprowadzić produkt na globalne rynki. Bez tego nawet najlepsza technologia może nie znaleźć właściwego odbiorcy. Maja poczuła, jak jej policzki się rumienią. Nie spodziewała się, że jej rola w tym spotkaniu będzie tak istotna. Gdy lunch dobiegał końca, Miller sięgnął do wewnętrznej kieszeni marynarki i wyjął wizytówkę, którą podał Tomaszowi. Chcę, żebyście przylecieli do Nowego Jorku w przyszłym miesiącu. Przedstawię was mojemu zespołowi i kilku kluczowym klientom. Myślę, że możemy rozpocząć poważne rozmowy o inwestycji. Tomasz z trudem ukrywał swoje podekscytowanie, ściskając dłoń Millera. Dziękujemy za tę szansę. Nie zawiedziemy pana. Wychodząc z restauracji, Miller zatrzymał się przy Mai. M S Kowalska, liczę na pani obecność w Nowym Jorku. Pani rola będzie kluczowa w tych rozmowach. Maja kiwnęła głową, czując mieszaninę dumy i niedowierzania. Będę tam, panie Miller. Dziękuję za zaufanie. Gdy Miller objechał taksówką, Tomasz, Paweł i Adam spojrzeli na Maję z niedowierzaniem. Właśnie otworzyłaś nam drzwi do międzynarodowej kariery, powiedział cicho Tomasz. Twoje języki nie tylko uratowały spotkanie, ale zmieniły przyszłość całej firmy. Maja uśmiechnęła się, czując, że po raz pierwszy od dawna jest dokładnie tam, gdzie powinna być, wykorzystując swoje prawdziwe talenty i pasje, budując mosty między kulturami i ludźmi. Podoba ci się ta historia? Klikaj lajka, komentuj, który moment cię poruszył i subskrybuj kanał. Nowojorskie wieżowce błyszczały w porannym słońcu, gdy taksówka wiozła Maję, Tomasza i Pawła z hotelu na Manhattan. Paweł, który zastąpił Adama w tej podróży ze względu na swoją techniczną wiedzę, nerwowo poprawiał krawat, spoglądając przez okno na ruchliwe ulice. To niesamowite, szepnął. Nigdy nie sądziłem, że będę prezentował nasz system w siedzibie jednego z największych funduszy inwestycyjnych w Ameryce. Maja uśmiechnęła się, choć sama czuła motyle w brzuchu. Minął miesiąc od pamiętnego lunchu z Millerem w Warszawie.
Miesiąc intensywnych przygotowań, niekończących się wideokonferencji i nieprzespanych nocy, gdy dopracowywali prezentację i biznesplan. Pamiętajcie, jesteśmy tutaj, bo mamy coś wartościowego do zaoferowania, powiedział Tomasz, próbując dodać otuchy zarówno sobie, jak i swoim współpracownikom. Miller nie zaprosiłby nas, gdyby nie widział potencjału. Taksówka zatrzymała się przed imponującym, szklanym wieżowcem. Horizon Capital zajmował trzy najwyższe piętra budynku. Gdy winda wiozła ich na czterdzieste piętro, Maja starała się opanować narastający niepokój. W Polsce była na swoim terenie, ale tutaj. Czy amerykański styl prowadzenia biznesu nie okaże się zbyt agresywny? Czy jej umiejętności językowe wystarczą w starciu z native speakerami? I najważniejsze, czy naprawdę będzie w stanie pomóc TechConnect zdobyć inwestycje ich życia? Na czterdziestym piętrze przywitała ich uśmiechnięta recepcjonistka. Pan Miller czeka na państwa w sali konferencyjnej Omega, poinformowała, prowadząc ich przez przestronny open space, gdzie dziesiątki młodych analityków pracowało przy swoich stanowiskach. Miller powitał ich serdecznie, przedstawiając swoim współpracownikom czterem poważnie wyglądającym mężczyznom w garniturach i jednej kobiecie o ostrym spojrzeniu i włosach zaczesanych w ciasny kok. To Sara Thompson, nasza dyrektorka do spraw inwestycji międzynarodowych, przedstawił ją Miller. Sara, to zespół TechConnect z Polski, o którym ci opowiadałem. Miło mi państwa poznać, powiedziała Sara chłodnym tonem, mierząc ich wzrokiem. Robert jest pod wrażeniem waszej technologii, ale ja potrzebuję twardych danych, by podjąć decyzję inwestycyjną. Maja natychmiast wyczuła, że Sara będzie ich najtrudniejszym odbiorcą. Jej chłodny profesjonalizm kontrastował z przyjaznym podejściem Millera. Prezentacja rozpoczęła się zgodnie z planem. Tomasz przedstawił zaktualizowane informacje o firmie, a Paweł omówił techniczne aspekty systemu. Maja czuwała nad płynnością komunikacji, czasami wtrącając wyjaśnienia, gdy widziała niezrozumienie na twarzach amerykańskich słuchaczy. Wszystko szło dobrze, aż do momentu, gdy Sara przerwała Pawłowi w połowie zdania. Te prognozy wydają się zbyt optymistyczne. Jakie macie twarde dowody na to, że europejski system zadziała na amerykańskim rynku? Zapytała ostro. Paweł spojrzał na nią jak sparaliżowany. Maja wyczuła, że nadszedł krytyczny moment spotkania. Pani Thompson, rozumiem pani obawy, wtrąciła spokojnie. Rzeczywiście, amerykański rynek logistyczny różni się od europejskiego pod wieloma względami. Dlatego przeprowadziliśmy szczegółową analizę komparatywną. Sięgnęła do teczki i wyciągnęła dokument, którego Tomasz i Paweł nigdy wcześniej nie widzieli. To studium przypadku pokazujące, jak nasz system mógłby zoptymalizować łańcuch dostaw dla trzech amerykańskich firm z różnych sektorów. Przeanalizowaliśmy ich aktualne wyzwania logistyczne na podstawie publicznie dostępnych danych i pokazaliśmy, jak nasz system mógłby zmniejszyć koszty i opóźnienia. Sara uniosła brew, wyraźnie zaskoczona. Wzięła dokument do ręki i zaczęła go przeglądać. Kiedy to przygotowaliście?
Zapytała, tym razem nieco łagodniejszym tonem. W ciągu ostatniego tygodnia, odpowiedziała szczerze Maja. Uznałam, że potrzebujemy konkretnych, amerykańskich przykładów, by pokazać uniwersalność naszego rozwiązania. Sara skinęła głową z niechętnym uznaniem. To imponujące przygotowanie, stwierdziła. Ale nadal mam wątpliwości dotyczące waszego modelu finansowego. Czy naprawdę jesteście w stanie skalować tak szybko przy zachowaniu tej marży? Tomasz zaczął odpowiadać, ale Maja zauważyła, że jego angielski pogarsza się pod wpływem stresu. Delikatnie przejęła inicjatywę. Może pozwolę sobie wyjaśnić. Nasz model skalowania opiera się na trzech kluczowych założeniach. Przez następne piętnaście minut Maja prowadziła szczegółową dyskusję z Sara, odpowiadając na każde pytanie z pewnością siebie i precyzją, jakiej Tomasz nigdy wcześniej u niej nie widział. Cytowała dane z pamięci, odnosiła się do konkretnych stron w biznesplanie i używała finansowego żargonu, którego nawet Tomasz nie był w pełni świadomy. W miarę jak spotkanie posuwało się naprzód, atmosfera stopniowo się ocieplała. Nawet Sara zaczęła okazywać oznaki zainteresowania, zadając pytania, które sugerowały, że rozważa inwestycje, a nie szuka powodów do odmowy. Pod koniec dnia, gdy opuszczali siedzibę Horizon Capital, Miller odprowadził ich do windy. Jestem pod wrażeniem, powiedział, spoglądając szczególnie na Maję. Sara rzadko kiedy tak się angażuje. Zazwyczaj jest znacznie bardziej sceptyczna. Kiedy możemy spodziewać się decyzji? Zapytał Tomasz, próbując ukryć zdenerwowanie. W ciągu tygodnia, odpowiedział Miller. Ale między nami mówiąc, jestem optymistą. Szczególnie po tym studium przypadku dla amerykańskich firm, dodał, mrugając do Mai. To był mistrzowski ruch. Gdy winda ruszyła w dół, Tomasz spojrzał na Maję z niedowierzaniem. Skąd wiedziałaś, jak odpowiadać na te wszystkie finansowe pytania? I to studium przypadku, kiedy zdążyła się przygotować? Maja uśmiechnęła się skromnie. Studiowałam też ekonomię jako drugi kierunek. A co do studium, pracowałam nad nim każdej nocy w hotelu, gdy wy już spaliście. Tomasz pokręcił głową z podziwem. Meijou, chyba muszę przemyśleć twoją rolę w firmie. Jesteś zdecydowanie czymś więcej niż specjalistką od marketingu. Wychodząc z wieżowca na ruchliwą ulicę Manhattanu, Maja poczuła przypływ adrenaliny i dumy. Po raz pierwszy w życiu wykorzystała pełnię swoich umiejętności i pasji. Nagle zdała sobie sprawę, że ta podróż do Nowego Jorku może być punktem zwrotnym nie tylko dla TechConnect, ale również dla jej własnej kariery. Dwa miesiące później Maja siedziała przy swoim nowym biurku w rozbudowanym biurze TechConnect w Warszawie.
Za oknem padał śnieg, otulając miasto białą kołdrą, ale wewnątrz panowała gorączkowa aktywność. Od czasu podpisania umowy inwestycyjnej z Horizon Capital firma przeszła prawdziwą metamorfozę. Zatrudniono piętnastu nowych pracowników, wynajęto dodatkowe piętro w biurowcu, a sam produkt przechodził intensywny rozwój, by spełnić wymagania międzynarodowego rynku. Tomasz dotrzymał słowa, Maja otrzymała awans. Została dyrektorką do spraw komunikacji międzynarodowej, nowo utworzonego działu odpowiedzialnego za ekspansję TechConnect na zagraniczne rynki. Jej pierwszym zadaniem było stworzenie zespołu specjalistów, którzy pomogą zaadaptować produkt do wymagań różnych kultur i regionów. Jak idzie rekrutacja? Zapytał Tomasz, zatrzymując się przy jej biurku z kubkiem kawy w dłoni. Mamy już czterech świetnych kandydatów, odpowiedziała Maja. Ale wciąż szukam kogoś, kto zna rynek azjatycki. To będzie kluczowe dla drugiej fazy ekspansji. Tomasz pokiwał głową z uznaniem. A jak się czujesz w nowej roli? Nie żałujesz rezygnacji z marketingu? Maja uśmiechnęła się, spoglądając na tablicę wiszącą na ścianie, gdzie naszkicowała mapę globalnej ekspansji TechConnect na najbliższe trzy lata. Ani trochę. W końcu robię to, co naprawdę kocham, buduję mosty między kulturami. To jak powrót do moich lingwistycznych korzeni, ale z biznesowym celem. Tomasz oparł się o jej biurko. Wiesz, ciągle myślę o tym dniu, gdy Karolina złamała nogę. Co by się stało, gdyby nie twoje pięć języków? Zapewne znaleźlibyście innego tłumacza, wzruszyła ramionami Maja. Może tak, może nie. Ale na pewno nie mielibyśmy kogoś, kto rozumie nasz produkt, a jednocześnie potrafi przekonać amerykańskich inwestorów, powiedział Tomasz. Sara powiedziała Millerowi, że to twoja prezentacja przekonała ją do inwestycji, nie nasza technologia. Maja poczuła, jak jej policzki się rumienią. Przesadza. System TechConnect jest naprawdę innowacyjny. Tak, ale najlepsza technologia nie sprzeda się sama. Potrzebuję kogoś, kto potrafi opowiedzieć jej historię. W tym momencie telefon Tomasza zadzwonił. To Miller. Muszę odebrać. Gdy Tomasz odszedł, Maja wróciła do przeglądania C V kandydatów, ale jej myśli odpłynęły do wydarzeń ostatnich miesięcy. Jak wiele zmieniło się od tamtego deszczowego dnia, gdy stała przy oknie, czując się niedoceniana i wypalona zawodowo. Teraz prowadziła własny zespół, planowała międzynarodową strategię i regularnie rozmawiała z klientami i partnerami z całego świata. Jej umiejętności językowe, które wcześniej wydawały się jedynie ciekawostką w C V, stały się fundamentem jej nowej kariery. Po południu Maja prowadziła wideokonferencję z potencjalnym klientem z Hiszpanii.
Rozmowa przebiegała płynnie, a hiszpański biznesmen był wyraźnie zaskoczony jej doskonałą znajomością języka i lokalnych zwyczajów biznesowych. Es un placer hacer negocios con alguien que entiende nuestra cultura, powiedział na zakończenie rozmowy. Gdy Maja wyłączyła komputer, zauważyła Karolinę, dawną tłumaczkę firmy, która wciąż poruszała się o kulach, choć jej noga goiła się już dobrze. Słyszałam, że robisz furorę jako nasza międzynarodowa ambasadorka, powiedziała Karolina z uśmiechem. Wszystko dzięki twojej nodze, zażartowała Maja. Gdyby nie ten wypadek, nadal tkwiłabym w marketingu. Los działa w dziwny sposób, przytaknęła Karolina. Ale zawsze kieruje nas tam, gdzie powinniśmy być. A ty ewidentnie znalazłaś swoje miejsce. Później tego dnia, gdy większość pracowników już wyszła, Maja wciąż siedziała przy swoim biurku, pracując nad prezentacją na nadchodzące targi technologiczne w Berlinie. Nagle otrzymała e-mail od Millera. Droga Meijo, pisał, mamy potencjalnego klienta w Tokio, który jest zainteresowany systemem TechConnect. Zastanawiamy się, czy mogłabyś dołączyć do naszego zespołu podczas spotkania w przyszłym miesiącu. Twoja zdolność do budowania mostów kulturowych jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. Maja uśmiechnęła się do siebie. Tokio. Kolejne wyzwanie, kolejna kultura do odkrycia. Nie mówiła po japońsku, jeszcze. Ale miała miesiąc, by nauczyć się podstaw. Spojrzała na zdjęcie w ramce, które stało na jej biurku, fotografia z Nowego Jorku, zrobiona dzień po podpisaniu umowy z Horizon Capital. Ona, Tomasz i Paweł, uśmiechnięci i rozluźnieni, świętujący sukces na tle brooklynskiego mostu. Mosty? To zawsze były mosty, które ją fascynowały, zarówno te fizyczne, jak i metaforyczne połączenia między ludźmi, kulturami, językami. Włączyła aplikację do nauki języków na swoim telefonie i wybrała kurs japońskiego dla początkujących. Konnichiwa, powtórzyła za lektorem, smakując nowe słowo na języku. Kolejny język, kolejny most do zbudowania. Wyłączyła komputer i podeszła do okna. Śnieg przestał padać, a na niebie pojawiły się gwiazdy. Warszawa migotała tysiącami świateł, jak odbicie gwiaździstego nieba. Gdzieś tam, po drugiej stronie globu, Tokio budziło się do życia, nieświadome, że Polka o niezwykłych umiejętnościach językowych już przygotowuje się do spotkania, które może zmienić przyszłość kolejnej firmy. Maja uśmiechnęła się do swojego odbicia w szybie. Życie nieoczekiwanie otworzyło przed nią drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziała. A wszystko to dzięki pięciu językom i odwadze, by wykorzystać je w odpowiednim momencie. Jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał.